Suwałki, tak jak wiele miast w Polsce, boryka się z demografią. Ta demografia jest dla nas bardzo, bardzo niekorzystna. Wiemy, że starzejemy się jako społeczeństwo, dlatego też od kilku lat zastanawialiśmy się, co zrobić, żeby zachęcić do osiedlania się, do zamieszkiwania tutaj w Suwałkach ludzi młodych. Oczywiście realizujemy różne formy budownictwa, między innymi budownictwo społeczne, nasza spółka ZBM TBS, ale wpadliśmy na pomysł półtora roku temu, żeby zachęcić do budowy domów młodych ludzi tutaj w Suwałkach, a nie w okolicach Suwałk, co jak wiemy ma miejsce, żeby zatrzymać młodych ludzi w Suwałkach, bądź też stworzyć taką ofertę, która by zachęcała młodych ludzi, nawet nie pochodzących tutaj z Suwałk czy z okolic, do przyjazdu do naszego miasta, poszukania sobie pracy i wybudowania sobie domu. No i powstał program, który dzisiaj tak naprawdę już na poważnie chcemy zaprezentować, który będzie miał swoje owoce 21, 22, 23 maja w postaci przetargu ogłoszonego w poniedziałek. Najbliższy w poniedziałek przetarg będzie ogłoszony na sprzedaż pierwszej partii działek. Stoimy tutaj pomiędzy ulicą Zastawie, a gdzieś tam z tyłu za plecami ulica Lotnicza. Jest ten duży obszar, który jest przeznaczony do zagospodarowania pod budownictwo jednorodzinne. Najpierw był proces podziału tego gruntu na odpowiednie działki, wydzielenia oczywiście dróg publicznych. Plan miejscowy był wcześniej uchwalony i Rada Miejska na mój wniosek przyjęła program Działki dla Młodych jakiś czas temu i teraz kolejny etap to już konkrety po wydzieleniu tych działek, czyli przystępujemy do sprzedaży. Wykaz tych działek był zaprezentowany oczywiście w BIP-ie, na tablicach ogłoszeń. Można było się zapoznać z powierzchnią tych działek, z ich wartością, a teraz już konkret. W poniedziałek jest ogłoszenie pierwszego przetargu. 20 działek wystawianych jest na sprzedaż. Wartość tych działek oscyluje w granicach 180-240 tysięcy. I oczywiście od tej ceny wylicytowanej w przetargu będzie udzielona bonifikata. Bonifikata będzie udzielana na podstawie złożonego takiego oświadczenia o spełnieniu tych warunków do uzyskania właśnie tej niższej wartości nabycia nieruchomości. I tutaj ten podstawowy warunek, no młodość, czyli do 40 roku życia. No, drugi też taki warunek, że trzeba wybudować w ciągu 6 lat i zasiedlić tutaj wybudowany dom, uzyskać w ciągu kolejnych 3 miesięcy suwalską kartę mieszkańca, czyli potwierdzenie, że tutaj mieszkam, tutaj mam ośrodek interesów życiowych, tutaj płacę podatki. No i oczywiście my nauczeni życiem, że musimy zabezpieczyć się na proces udzielania tej bonifikaty. Jak każda nieruchomość jest zbywana w formie aktu notarialnego, znajdą się odpowiednie zapisy w akcie notarialnym gwarantujące nam zwrot tej bonifikaty, gdyby z planu nic nie wyszło. Ale mam nadzieję, że wyjdzie. Zainteresowanie jest bardzo duże tym programem i tą formą nabycia działki. Cieszę się niezmiernie, że z grupą radnych, bo to była treść, jeden z punktów mojego programu wyborczego i całej grupy, z którą startowaliśmy rok temu, bo już minął rok od wyborów samorządowych, że to jest taki fajny projekt w kierunku właśnie zatrzymania czy też zaoferowania ludziom spoza Suwałk do tego, żeby osiedlali się tutaj w naszym mieście i odmładzali nasze społeczeństwo. Dziękuję bardzo.
Ta reakcja, którą jest sprzedaż działek, my bardzo dynamicznie reagujemy na zmiany na rynku pracy. Dzisiaj mamy sztuczną inteligencję, która eliminuje pewne branże i my tak naprawdę ad hoc przygotowaliśmy chęć, przygotowaliśmy przestrzeń, w której chcemy zagospodarować ludzi, którzy będą wycofywać się z dużych miast. Informatycy, testerzy oprogramowania dzisiaj już nie mają praktycznie pracy. Zmieniają branżę. Warunki, które stworzyliśmy do życia w mieście, są warunkami wyjątkowymi. To jest raz, my jesteśmy miastem, w którym, jak sami widzimy, nie mamy korków. My jesteśmy miastem, w którym dla naszych mieszkańców otwieramy przestrzenie nierestrykcyjne, czyli samochód już nie musi być dzisiaj parkowany w miejscach, gdzie trzeba za wszystko zapłacić. To my w mieście dzisiaj stworzyliśmy przestrzenie tańsze do życia, czyli 10 milionów mniej będziemy płacili jako całe miasto mniej za ciepło. To my w mieście tworzymy przestrzenie, będziemy produkować prąd, który też będzie Dużo tańszy niż produkcja na zewnątrz. Jesteśmy przygotowani do zaimplementowania ludzi dynamicznych, którzy chcą żyć w mieście nowoczesnym, w mieście otwartym i perfekcyjnie zarządzanym. Bo to są też takie fakty. To my w mieście mamy akwapark, Białystok nie ma. To my w mieście mamy takie imprezy jak Air Show. Inne miasta tego nie mają. My musimy zacząć się chwalić. My jesteśmy miastem wyjątkowym, świetnie zarządzanym. Może to już innym się nie podobać, ale my idziemy mocno do przodu. To działanie, które prezydent przedstawił, to jest kolejny krok do przodu. Pokażcie mi miasta, w których ludzie będą płacili mniej za działkę. Gdzie można kupić działkę za 100 tysięcy złotych i próbować budować dom? Nie ma takich miejsc praktycznie. Także dynamiczne działania, realizujemy program i prezydenta, i klubu, także rozwiązujemy problemy i na dzień dzisiejszy to my reagujemy na wszystkie potrzeby mieszkańców. Dziękuję bardzo.
Ja jeszcze, szanowni państwo, chciałem też doinformować. 21 do 22, 3 maja odbędą się przetargi na tą pierwszą partię 20 działek. 48 działek tutaj jest wydzielonych. Kolejne przetargi będą ogłaszane gdzieś tam zaraz po tych pierwszych, czyli gdzieś tam w końcówce maja. Mam nadzieję, że te 48 działek sprzedamy do końca bieżącego roku. W międzyczasie prowadzimy pracę nad przygotowaniem do sprzedaży działek przy ulicy Ogrodowej, to za Centrum Kształcenia Rolniczego. Tam będzie działek więcej niż tutaj. Będzie obserwowali oczywiście popyt, nie? Zapotrzebowanie, ale jesteśmy przygotowani na rozwijanie tego projektu. To tak informacyjnie chciałbym przekazać te wiadomości dla tych młodych mieszkańców, którzy na pewno przystąpią do przetargu, że jeżeli nie kupią w pierwszym przetargu, w drugim, trzecim, to mogą spodziewać się kolejnych przetargów, które miasto będzie ogłaszało.